Znajdujemy się w Nadleśnictwie Zaporowo, najbardziej na północny zachód wysuniętym nadleśnictwie Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie. Spotykamy się z powodu ćwiczeń taktyczno-bojowych, w których uczestniczą strażacy zarówno Państwowej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych z dwóch powiatów, elbląskiego i braniewskiego, oraz Służba Leśna Nadleśnictwa Zaporowo i innych nadleśnictw nadzorowanych przez Regionalną Dyrekcję Lasów Państwowych w Olsztynie. Chcemy na tych ćwiczeniach przećwiczyć różne scenariusze związane z ochroną życia, mienia i oczywiście ochroną lasów przed pożarem. Współpracujemy ze strażakami i staramy się ćwiczyć co roku takie scenariusze, gdyż przy pożarze lasu najważniejsza jest szybka reakcja na zdarzenie i leśnicy jako ci, którzy znają teren najlepiej, wskazują strażakom drogę dojazdu do pożaru, jakie są zagrożenia po drodze, jakie naturalne przeszkody. Następnie straż pożarna przejmuje już działania związane z gaszeniem takiego pożaru. Również współpracujemy przy poszukiwaniach osób zaginionych, zarówno ze Strażą Pożarną, jak i policją. Także tutaj doświadczenie leśników jako gospodarzy terenu jest nieocenione. Pomagamy również Straży Pożarnej w sposób inny, wspieramy zakupy sprzętu na wyposażenie ochotniczych straży pożarnych. Także ta współpraca jest na co dzień, jest naturalna i często się spotykamy.
Spotykamy się na nadleśnictwie Zaporowo po to, aby wspólnymi siłami leśnicy i strażacy ochotnicy, funkcjonariusze policji i wszelkich służb, które są zaangażowane w akcje ratunkowe, przećwiczyły różne scenariusze, różne warianty, także pożaru lasu, ale także płonącej chemii, płonąca cysterna w naftobazie. Będziemy także gasili pożary lasów z powietrza. Za mną stoi helikopter marki Bell, który będzie zrzucał wodę bardzo precyzyjnie w konkretne miejsce na terenie pożaru lasu. Będziemy także mieli zrzuty wody z samolotu typu Dromader, który kilka tysięcy litrów w ciągu kilku sekund zrzuci bardzo precyzyjnie także w ognisko pożaru. W manewrach weźmie udział prawie 300 strażaków ochotników Państwowej Straży Pożarnej, a także blisko setka leśników, która będzie doskonałym przewodnikiem po tym trudnym leśnym terenie. Ten rok jest wyjątkowo palny dla lasów państwowych, wyjątkowo nieszczęśliwy. To prawie 6000 pożarów lasów państwowych spowodowanych ręką człowieka, głównie ręką człowieka niestety. Wynika to z tego, że te zimy mamy bardzo lekkie, mamy bardzo niskie opady deszczu.
Powoduje to, że ściółka jest bardzo sucha, a w związku z tym wystarczy drobna iskra, aby zapruszyć ogień. Ten ogień, w związku z tym, że ściółka jest sucha, bardzo szybko się rozprzestrzenia, powoduje duże straty w przyrodzie, duże straty w drzewostanie. A jak wiemy, las płonie szybko, a rośnie bardzo długo. Dlatego tak bardzo ważne jest to, abyśmy dzisiaj, tak jak dzisiaj, ćwiczyli wspólnie ze strażakami, ochotnikami wszelkie rodzaje pożarów, te trudne sytuacje pożarowe, które także trudno okiełznać, bo to jest przyroda, to jest żywioł. W momencie, kiedy wieje lekki wiatr albo zmienia się ten wiatr, zmienia swoje kierunki, ten pożar jest bardzo nieobliczalny i trudno go ugasić. Dlatego dzisiaj ćwiczymy te scenariusze na wypadek właśnie takich fatalnych sytuacji. Są to sytuacje bardzo częste, co pokazuje też statystyka. 6000 pożarów to jest wynik niechlubny, wysoki, mimo tego, że leśnicy bardzo, bardzo dbają o tą ochronę przeciwpożarową i rocznie prawie 100 milionów złotych kosztuje nas właśnie zabezpieczenie przeciwpożarowe, a składa się na to także loty gaśnicze, loty śmigłowców i samolotów, utrzymanie tych baz lotniczych pilotów, ale także wykrywanie pożarów, czyli kamery termowizyjne, fotopułapki, drony, które wykrywają pożary, ale także obserwatoria, z których sprawdzamy, czy na pewno jest bezpiecznie i czy gdzieś pożar się już nie rozprzestrzenia. I tutaj mamy do dyspozycji najczęściej już obserwatoria, w których są zamontowane kamery z bardzo dużym zoomem i nawet na odległość kilkudziesięciu kilometrów możemy taki pożar wykryć właśnie z bardzo wysokiej wieży, kilkudziesięciometrowej wieży obserwacyjnej.